Witam wszystkich serdecznie. Czy zdarzyło Wam się kiedyś nie przepikować pomidorów na czas, przez co stały się wyciągnięte, zbyt wybujałe? Co z nimi zrobić? Jak uratować rozsadę? O tym ten odcinek. Pokażę dwa sposoby na poprawę wizerunku zbyt wyrośniętych sadzonek. Powiem też o tym, co robić, by po przepikowaniu sytuacja się nie powtórzyła. Pomidory wysiane pojedynczo, czyli jedno nasionko do jednej doniczki, wybaczają więcej. Nie konkurują z sąsiadem o światło i składniki odżywcze, nie wyciągają się więc tak mocno. Z czasem też trzeba je przesadzić do większych doniczek, ale nie ma takiego parcia. Inaczej ma się sprawa z tymi wysianymi rzutowo do jednej doniczki. Nieprzepikowane na czas stają się gibkie i wyciągnięte. Ale i na to jest rada. Zaraz Wam wszystko pokażę. Wszystko da się nadrobić w trakcie pikowania. W tym celu warto przygotować nieco wyższe pojemniki. U mnie świetnie sprawdzają się pojemniki po lodach. Są wytrzymałe, służą mi kilka sezonów. Poza tym dzięki temu, że są szersze, są stabilne, nie przewracają się. Pamiętaj, by na dnie zrobić dziurki. Jak przypikować wybujałego pomidora? Wszystko zależy od tego, jak bardzo jest wybujały. Za chwilę pokażę, jak poradzić sobie z każdym, nawet największym wygibusem. Zacznę od pomidora, który wygląda nawet całkiem nieźle. Umieszczam go w doniczce tak, by zasypać go pod same liścienie, czyli dwa pierwsze listki, które wypuszcza siewka. O, w ten sposób. Gdy uważnie przyjrzymy się łodydze poniżej liścieni, dostrzeżemy mnóstwo włosków. Jeśli łodyga zetknie się z glebą, włoski przekształcą się w korzenie boczne. To dodatkowe wsparcie w pobieraniu wody i składników pokarmowych. Dlatego też śmiało możemy pikować pomidory pod same liścienie. A jeśli pomidor jest bardziej wybujały, możemy usunąć liścienie, wsadzić go pod same liście właściwe. Ale czy to nie zaszkodzi? Nie musimy się tego obawiać, gdyż pomidor posiada włoski na całej długości łodygi, więc z tej części łodygi też wypuści korzenie. Ale co jeśli pomidor jest tak bardzo wybujały i jego łodyga jest tak długa, że nie mieści się w doniczce? Pokażę, co możecie wówczas zrobić. Wsypujemy ziemię na dno doniczki I układamy pomidora w formie spirali. Zaczynamy układanie od brzegu doniczki. Przy brzegu umieszczamy korzenie i delikatnie wykręcamy łodyżki. Liścienie uszczykujemy, już nie będą nam potrzebne, i zaczynamy formować łodygę. Delikatnie ją wykręcamy. Jeśli łodyga jest bardzo długa, utworzy się nam spirala. Nie obawiajmy się, że połamiemy pomidora. Łodyga jest plastyczna i poddaje się układaniu. Wiadomo, róbmy to z wyczuciem. Teraz przysypujemy ziemią, cały czas czuwając nad łodygą. Formujemy ją tak, by liście wystawały na środku doniczki. Obsypujemy z każdej strony. Mi trochę niewygodnie, bo robię to jedną ręką. Ale myślę, że pokazałam, o co w tym chodzi. Ziemię wokół lekko ugniatamy, a jeśli pomidor jest za głęboko, to delikatnie wyciągamy łodyżkę. Tak z wyczuciem. I znowu dosypujemy wokół ziemię, ugniatamy, formujemy go tak jak chcemy. Delikatnie podnosimy. O. I pomidor gotowy. Opanowana sytuacja? Moim zdaniem prezentuje się całkiem nieźle. Zaraz po pikowaniu pomidory mogą być nieco przywiędnięte. To normalne zjawisko. Na drugi dzień powinny już dojść do siebie. Pamiętajmy, że po pikowaniu pomidory trzeba podlać. I nie wystarczy delikatnie podlać z góry. Korzonki są na dnie doniczki, więc najlepiej byłoby umieścić doniczki na głębokiej tacy i do niej wlać wodę. Ziemia wchłonie wodę od dołu. Zobaczcie, tak pomidory wyglądają na drugi dzień. Jak je oceniacie? A jeszcze kilka godzin temu wyglądały beznadziejnie. Ale co zrobić, by pomidory ponownie nie stały się wybujałe? Teraz przede wszystkim musimy pamiętać, by sadzonkom zapewnić jak najwięcej światła. Sadzonki im szerzej są rozstawione, tym lepiej. Będą bardziej krępe. Choć wiem, że na parapetach wszyscy chcemy zmieścić jak najwięcej i trudno o to. Dlatego rozwiązanie może być wynoszenie pomidorów na świeże powietrze.
Minimalna temperatura dla rozsady to od trzynastu do osiemnastu stopni. Więc jak jest taka temperatura na zewnątrz, wynośmy, chociaż na jakiś czas. Bardzo praktyczne jest umieszczenie doniczek w skrzynkach. W każdej chwili możemy wynieść na dwór i wnieść z powrotem. Pamiętajmy przy tym o zasadach hartowania roślin. Mówię o nich w innym filmiku. Jego karta jest dostępna u góry ekranu i w opisie. Zachęcam też do obejrzenia filmiku o krępej rozsadzie pomidora, gdzie mówię jeszcze o innych istotnych rzeczach. Jego karta właśnie ukazała się w prawym górnym rogu i jest dostępna w opisie. Pomidory są w stanie wiele wybaczyć. Nigdy nie pozbywajcie się wybujałych sadzonek. Szkoda pracy, którą już w nie włożyliście. W trakcie pikowania można wiele nadrobić. A nawet jeśli później zdarzy się, że ponownie pomidory wystrzelą i będą wybujałe, przesadzimy je do większej doniczki lub wsadzimy je głębiej, gdy będziemy sadzić już w ogrodzie. Uważam, że własna rozsada jest zbyt cenna, żeby tak łatwo się jej pozbywać. Powiedzcie, czy zdarzyło Wam się mieć taki problem z wybujałymi pomidorami? Jeśli tak, to jak sobie z nimi poradziliście? Piszcie w komentarzach. Powiedzcie też, na jakim etapie jesteście. Czy już pikowaliście swoje pomidory? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!